Cześć, to Karolina z Polish for You i
Cześć, to Justyna z Polish for You.
witamy i dzisiaj chciałyśmy opowiedzieć Wam parę słów, e, powiedzieć Wam parę słów na temat e, naszego projektu e, Polish Cafe.
Tak, to jest nasz projekt, który powstał dzięki, Karolina, twojej studentce, prawda?
Tak, tak, ona była pomysłodawczynią, znaczy ona, ona miała taką, miała swoją potrzebę, e, ją zgłosiła, a właśnie miała potrzebę mówienia po polsku e, gdzieś poza salą lekcyjną i wtedy nam takie się światełko pojawiło w głowie, no właśnie, gdzie nasi słuchacze, gdzie nasi kursanci mają w ogóle szansę w tym kraju mówić po polsku, bo, bo zdałyśmy sobie sprawę, że poza lekcjami z nami nie, prawda?
Tak, mimo że ten absurd jakby wcześniej już trochę widziałyśmy, prawda? To wiedziałyśmy, że jest coś takiego, że tak naprawdę kiedy jest się cudzoziemcem w Polsce i mieszka się w dużym mieście i pracuje się w międzynarodowej korporacji, a to jest bardzo często to, to, to są klienci w naszej szkole, to ponieważ Polish for You to jest szkoła, która stacjonarnie działa w Poznaniu, a Poznań, wiadomo, jest to miasto, gdzie tak jak w każdym większym mieście w Polsce są duże firmy międzynarodowe i tam są cudzoziemcy.
Tak.
I w, w, uświadomiłyśmy sobie dzięki temu, co powiedziała twoja studentka jeszcze bardziej, tak, tak,
Tak, bo to wybrzmiało. Nie, bo to wybrzmiało w końcu. Mhm.
że, że ci ludzie tak naprawdę uczą się tak sobie amuzą, czyli um, uczą się, uczą się na kursie, wychodzą i już przechodzą na ten um, język dominujący angielski. I tak pomyślałyśmy sobie, że to jest po prostu tak smutne, no trochę tak um, właśnie, że
Tak. Tak, smutne, bo, bo same jak, jak jedziemy, wyjeżdżamy gdzieś poza granice kraju, to chłoniemy język kraju, w którym przebywamy i, i dla nas to jest w ogóle cudowne. I to jest takie smutne, że znaczy my rozumiemy, że ludzie chcą być pomocni <laughs> i, i jakby no, no chcą jakoś przyspieszyć może tę komunikację, nie wiem, ale, ale obcokrajowcy bardzo chcą rozmawiać po polsku tak naprawdę i naprawdę chcą ćwiczyć, praktykować te rzeczy, których się nauczyli. I jest, nie mają z kim, tak, bo, bo nawet dochodzi do sytuacji takich, że nasi kursanci idą do restauracji i składają zamówienie po polsku, oczywiście słychać po ich akcencie, że, że nie są Polakami, a kelnerzy odpowiadają po angielsku.
i nie mają z kim.
<laughs> I to jest naprawdę...
Tak, o tym opowiadamy bardzo często, ponieważ regularnie i przepraszamy, jeśli się powtarzamy, ale my mamy takiego powtarzającego się, taką powtarzającą się wiadomość na WhatsAppie od naszego przyjaciela Diego, który mówi świetnie po polsku, I ciągle nam co jakiś czas regularnie wysyła.
Tak.
Justyna Karolina znowu w hotelu, tym razem w hotelu, a teraz w Warszawie w restauracji, a teraz w przydrożnym barze, jak byłem na autostradzie, to znowu to samo.
Tak. Tak.
Więc to jest dosłownie...
A to jest człowiek, który mówi spokojnie na B dwa C jeden. To nie jest osoba, która duka i się nie dogada i że coś idzie wolniej z nim.
Tak, tak.
<laughs> To jest straszne.
Tak.
Tak, i nawet...
I świetnie zna się na polskiej kuchni, prawda?
Tak.
I wie, jakie da, co zamówić, więc to on nawet tam nie ma problemu takiego kulturowego z polskim menu, prawda?
Tak. Tak, tak, ale dlatego też, bo to troszkę teraz wybiegam, ale nawet stworzyłyśmy takie e, przypinki, mów do mnie po polsku, bo byłyśmy już tak sfrustrowane tym wszystkim i rozdawałyśmy naszym, naszym słuchaczom i też osobom, które przychodzą na Polish Cafe, właśnie te przypinki mów do mnie po polsku, bo po prostu naprawdę czułyśmy się bezradne. No ale właśnie, powstało, powstało w końcu Polish Cafe.
Yy,
<laughs>
dokładnie, czyli z tej bezradności, poczucia takiego absurdu, że oto cudzoziemcy żyją w Polsce wśród Polaków i, i uczą się języka martwego po prostu. Tak się wy, znaczy, dla nich.
Dla nich, nieistniejącego, nieobecnego.
Nie jest, tak, nie, nie, na kursie jakby to był, nie wiem, sztuczny język, który, który, którym ludzie się nie komunikują, prawda?
Tak, tak, no prawda.
I dzięki twojej studentce pomyślałyśmy sobie, nie, to jest dość.
Tak,
Wtedy powiedziałyśmy sobie dość, jak śpiewa Chylińska, i stwierdziłyśmy, że musimy coś z tym zrobić. I, i oczywiście wzorowałyśmy się tutaj na, na, na różnych pomysłach, bo przecież ludzie się spotykają, żeby się uczyć języka. I nie wiem, jak to było.
właśnie. Zwróciłyśmy też uwagę na to, że na tych wszystkich wymianach, bo ja byłam na paru specjalnie tutaj w Poznaniu, zobaczyć takie wymiany właśnie językowe, że właśnie ideą było niby rozmawianie w języku, w którym chcesz, czyli łączysz Hiszpan, ktoś, kto chce rozmawiać po hiszpańsku, łączy się z inną osobą, która mówi po hiszpańsku, po niemiecku, z osobą po niemiecku i tak dalej, ale to się kończyło po dziesięciu minutach, wszyscy rozmawiali po angielsku. I chciałyśmy to zrobić inaczej, chciałyśmy to zrobić tak, żeby właśnie językiem obowiązkowym był język polski.
Dokładnie.
I oto nam...
Tak, ale zrobiłaś oczywiście tutaj cudzys, cudzysłów i to nie jest też tak, że jak przyjdziesz na Polish Cafe, to, to, to nie możesz tam niczego powiedzieć po angielsku. To jest jasne, że, że, że to można zrobić, tylko ludzie muszą mieć świadomość i za to są nam wdzięczni, że tak się dzieje.
Jasne.
Tych spotkań było, Karolina, ile?
Mhm. trzydzieści siedem. trzydzieste ósme jutro.
trzydzieści siedem.
Jasne, są osoby, które szczególnie na bardzo niskim poziomie zaawansowania no mają problem, może nie ta osoba, ale Polacy, którzy im próbują coś wytłumaczyć, bo nie są lektorami, nie wiedzą też, nie, nie znają tych wszystkich technik, nawet jak my, bo im, my mówimy im o technikach tłumaczenia, mówienia od początku po polsku, ale no wiadomo, no to, to, to nie są profesjonaliści, ale to nie muszą być, właśnie nam o to chodziło, żeby nie byli. I oni czasami się podpierają angielskim, jasne, ale staramy się, żeby to było...
I smartfonami, prawda? I smartfony.
Tak, tak,
No smartfony są w użyciu, więc nie ma, skoro są te narzędzia, to nie oszukujmy się, że ich nie ma. I one są po to, żeby z nich korzystać, prawda?
tak,
Ale jeszcze tak trochę wracając do początków, od Polish Cafe wymyśliłyśmy, to jest idea, żeby obcokrajowcy spotkali się z Polakami i żeby językiem dominującym był tam polski.
tak.
I do czego my tam jesteśmy potrzebne?
My jesteśmy potrzebne do koordynacji tak naprawdę, do, do ogarnięcia sytuacji, do przywitania, do połączenia ludzi na odpowiednim poziomie ze sobą i z, z Polakami, bo często jest tak, że jeden Polak ma pod sobą, pod, jakby opiekuje się, jest takim przewodnikiem dla paru osób i żeby było mu łatwiej, a te osoby staramy się dobierać na, na podobnym poziomie.
Hmm?
No wiadomo, robimy też jakby reportaże <laughs> z naszych spotkań zdjęciowe, koordynujemy wszystko, chodzimy, przysłuchujemy się też oczywiście, że nawiązujemy relacje z tymi ludźmi, to nie jest tak, że, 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 że nas tam nie ma, ale też jakby aktywnie nie uczestniczymy w, w tych wydarzeniach, w tym uczestniczą i oni są sercem naszego projektu właśnie Polacy i obcokrajowcy.
Dokładnie.
I to jest naprawdę bardzo ważne, żeby byli tam Polacy, nie jedna nauczycielka i sami obcokrajowcy, bo to, to takie spotkania też się odbywają i one są w porządku, ale nam chodzi o to, żeby obcokrajowcy mieli kontakt z Polakiem, bo nie każdy ma dziewczynę, która ma babcię. <laughs>
Tak. I e, słuchajcie, e, je, jeśli nas oglądacie, jeśli uczycie polskiego i myślałybyście o czymś takim, żeby zrobić u siebie w swoim mieście coś takiego, tak właśnie takie Polish Cafe.
Polish Cafe. Mhm.
I to wcale przecież nie musi być w Polsce, ale najważniejsza jest ta idea, żeby ten polski był numerem jeden.
Tak, żeby byli obecni Polacy.
I e, a najważniejsza rzecz, Karolina, którą, która jest przy Polish Cafe i którą, um, którą, um, którą polecamy, to jest po prostu radość ze spotkania ludzi.
Tak.
Z tego, że ludzie po prostu się autentycznie spotykają, zaprzyjaźniają i z sobą się interesują.
Tak, tak. I sobą interesują, tak. I są otwarci. Tak.
Tak, i słuchajcie, napisano o integracji tomy i będą jeszcze tomy powstawać i, yy, i, i nie wiem, co tam w nich będzie i będzie wielu polityków, którzy będą mieli swoje pomysły albo i nie na integrację, ale nie ma nic lepszego.
Tak.
Ludzie siadają obok siebie Patrzą sobie w oczy, spotykają się i po prostu gadają.
Tak.
I to jest, będziecie, jeśli się na takie coś zdecydujecie, będziecie świadkami po prostu takich pięknych spotkań.
Tak. I przyjaźni często, bo one, one wykraczają poza Polish Cafe i to też wielu y, uczestników podkreśla, że to nie chodzi już o je-, język, oczywiście jest ważny, ale język jest tylko e, takim pomostem.
Tak,
I tak naprawdę chodzi o kontakt z drugim człowiekiem i e, o, o wspólnie spędzony czas. E, także to jest, e, to jest, to są niezapo-, to, to są naprawdę niezapomniane historie, tam, e, tam padają, e, zaskakujące pytania, jeszcze bardziej zaskakujące momentami odpowiedzi.
tak,
Jest to też gimnastyka dla umysłu. <laughs> Także każdy tam coś, bo to nie jest tak, że tylko...
dokładnie. Tu, y, tak.
Mhm.
I jeszcze wiesz, myślę, Karolina, żeby powiedzieć jedną ważną rzecz, że jeśli byście myślały o czymś takim, żeby coś takiego zrobić, to wiecie, to jest też myślenie o nas, bo to nie chodzi o to, oczywiście, że też chodzi o to, żebyście promowały siebie jako nauczycielki i żebyście miały nowych uczniów i żeby się ludzie uczyli polskiego, no ale właśnie to robimy dla siebie, bo im więcej będzie takich ludzi, to to jest lepiej dla nas, bo my będziemy miały wtedy kogo uczyć i, i nieważne, czy one się będą uczyć u ciebie, czy u twojej konkurencji, czy tam, nie wiem, online z kimś jeszcze, ale będzie się ten ktoś uczył i będzie, no właśnie, i to się będzie kręcić i będziecie miały poczucie, że, że uczestniczyć w czymś ważnym, bo to jest ważne, bo polski jest tak samo ważnym językiem jak każdy inny język i, i warto się go uczyć tak jak każdego innego języka.
Tak, i to się będzie kręcić. Mhm. Bo coraz... Mhm. Tak.
I nie jest to język światowy i nigdy nie będzie. I jak się go uczysz, to, to czerpiesz z tego nie tylko radość, ale to jest narzędzie, naprawdę narzędzie do komunikacji.
Dokładnie, dokładnie. To, to też jedna z, z uczestniczek mówiła, że język, to jest, to, ten język, to, że ona się go uczy i rozumie coraz lepiej, daje jej takie poczucie więzi z Polakami po prostu, że bez tego no, jest taka w takim balonie.
Tak.
Ale jeszcze chciałam o jednej rzeczy powiedzieć, bo też nas parę osób pytało, no a co Polak z tego ma?
Tak.
No obcokrajowiec tam przychodzi, się uczy tego, a co Polak z tego ma? No właśnie Polak ma, ma, ma to spotkanie, ma to, że, że może się podzielić sobą, jest takim przewodnikiem, opiekunem troszkę do nas samych.
Tak.
I naprawdę...
Tak, to, to, to tak, jak, jak, jak najbardziej.
Mhm.
To są takie ref, um, Nawet jeśli te refleksje są niewielkie, nawet jeśli są nieduże, i to mamy zawsze takie poczucie, że gdzieś tam to ziarenko, coś jakiegoś, coś się przesunęło, że, że jednak jako Polak czy Polka usiadłam obok tego Ukraińca, że usiadłam obok tego Libańczyka, że porozmawiałam z Francuzem i że, że to po prostu jest, no, że to jest wszystko możliwe, prawda? I jeszcze, jeszcze najważniejsze, jeszcze ci ludzie zadają jakieś takie pytania o Polskę, że ja nie wiem, prawda?
Tak. Tak.
No.
I że chcą mówić w tym naszym języku. <laughs> Naprawdę chcą, szczerze chcą.
Więc
Mhm.
zachęcamy gorąco o takie konkretne wskazówki, gdybyście chciały, to Karolina.
Tak. Tak, to mamy dla Was e, e, e-book albo e-booka. <laughs> Właśnie.
W narzędziu komunikacji pewnie e-booka, według słownika.
Tak, tak, e-book.
To jest, sprawdzałyśmy to ostatnio, Karolina, to jest forma już pozwolona.
Tak, tak, sprawdzałyśmy. Tak, tak, ale oczywiście się na tym zatrzymałam, no bo to jest takie jeszcze, jeszcze nie, nie do końca się, się tak, wiesz, w tym rozgościłam.
Świeże, prawda? No.
W każdym razie mamy dla Was materiał w formie P D F-u. Zrób sobie Polish Cafe.
Tak.
Całkiem darmowy. Wystarczy nas napisać maila na kontakt małpa polish for you kropka e u. My to Wam wysyłamy ze swoimi życzeniami i, i kciukami.
Dla Was jeszcze taki mały cykl filmików, które znajdziecie na naszym kanale na YouTubie na playliście Polish Cafe, prawda?
Tak,
I, i tam wypowiadają się, wypowiada się Sabrina z Brazylii, wypowiada się Karolina, wypowiadają się Karolina i Jan jako Polacy, jak i co i, i, i dlaczego przychodzą na Polish Cafe.
tak,
I mamy też jeszcze dwa takie filmy, które zaprzyjaźniona z nami dziennikarka Kasia Kajewska z, nakręciła. Tam możecie się też dowiedzieć więcej, zobaczyć, jak to po prostu wygląda.
tak, tak, bo to jest taki materiał na żywo, znaczy nakręcony podczas spotkań, także polecamy bardzo. Także albo e-book, albo filmiki, albo wszystko. <laughs> Piszcie do nas.
Tak. Bierzcie, róbcie dziewczyny, bo będzie fajnie, nawet jak spróbujcie sobie, spróbujcie sobie, bo to daje takiego powera i widzicie wtedy, że ta praca naprawdę ma głęboki sens i jest bardzo ważna i ludziom potrzebna.
Tak, tak, tak,
Naprawdę.
dokładnie. Także powodzenia
I pozdrawiamy serdecznie i gdybyście, tak, jak tak sobie nieśmiało coś tam pomyślicie, to y, dawajcie koniecznie znać na Instagramie, na Facebooku, na mailu, y, wszędzie tam y, jesteśmy i jesteśmy do Waszej dyspozycji.
I pozdrawiamy z Poznania. Tak,
To y, pozdrawiamy.
dokładnie. Dziękujemy. <laughs> Trzymajcie się.
Dziękujemy. Pa!
Pa, pa.